Cześć Travelerzy, tu aethernal i dziś streszczę Wam wszystko, czego dowiedzieliśmy się na ostatnim Genshinowym live'ie dotyczącym Nod Krai. A wydarzyło się tam bardzo dużo. Live trwał 2 godziny, podczas których moja szczęka rzadko powracała z podłogi, więc nie traćmy czasu i zaczynajmy. Nod Krai leży na południe od Śnieżnai i jest inspirowany słowiańską kulturą. Znany jest również starszym graczom jako siedziba Fatui. Mamy tutaj trzy główne wyspy: Paya Isle, czyli laboratoria Fatui, Limpo Isle, przepiękne jezioro Blue Amber i High Island, ojczyzna Frost Moon Scionów, którymi przewodzi Lauma. Tradycyjnie zapowiedziany został Archon Quest. Song of the Welkin Moon będzie zawierał story questy postaci. Nie będzie już ich osobno, więc całe ich lore będzie iść razem z głównym story. I to jest według mnie dobra decyzja, biorąc pod uwagę ilość postaci w Genshinie. Kuuvahki to nowa eksploracyjna mechanika i specjalny tryb ruchu, którym rozwiązujemy zagadki, przypominać to będzie te duszki z wakacyjnej wyspy Natlanu. Co ciekawe, zamiast wizji postacie Nod Kraju posiadają Moon Wheels, ale czy Traveler dostanie swój? Na tę chwilę nie wiadomo. MiHoYo sprytnie trzyma nas w niepewności. Tradycyjnie dostaniemy nowe artefakty, ale jeszcze nie podali oficjalnych szczegółów ich mechanik i nowe bronie do kraftowania. Na początek w Nod Krai pojawią się dwa nowe bossy. Radiant Moonfly, boss na Laumę, i Knuckle Duckle, boss na Aino i Flinsa. A propos nowych postaci, w fazie pierwszej dostaniemy Laumę, pięciogwiazdkową dendrokatalistkę, która wprowadza reakcję Lunar Bloom i jako druga opcja pojawi się Nahida. Dostaliśmy na live też spoiler, że four-starami na banerze będą Kaveh, Kuki i Barbara. W drugiej fazie nową pięciogwiazdkową postacią będzie Flins
I znana już wszystkim Yelan.
a four-starami będą Aino, Sucrose i Dori. Co ciekawe, Aino będzie pierwszym Hydro Claymorem ever, ale ponieważ dostaniemy ją za darmo w evencie, to nie spodziewam się, że będzie to dobra postać. Dodatkowo powraca Chronicled Wish, tym razem edycja Sumeru z Alhaithamem, Cyno, Nilou, Wandererem, Tighnarem i Deją oraz ich brońmi. A jakie nagrody czekają w 6.0 na Travelerów? Przede wszystkim powraca pięciogwiazdkowy selektor. Do wyboru znowu będzie standardowa postać i 10 wishów do odebrania z eventu. Z eksploracji, questów i eventów free to play może spodziewać się około 108 życzeń, a z Welkinem nawet 130. No i do tego reset top-up bonusu. Głównym eventem w wersji 6.0 będzie Clink Clank Clash, gdzie do zdobycia będzie broń Catalyst Lightweaver, powracający event Dodico's Bombanza i Myriad Melodies. Dostaniemy całkowicie nowy cykliczny event, w którym będzie można zdobyć konstelację postaci, które już posiadamy. W ciągu roku będzie można zdobyć tak aż 4 konstelacje, ale nie mogą się one powtarzać. Wprowadzone też zostaną nowe systemowe upgrade'y i quality of life. Rezyna zyskuje nowe oblicze. Teraz potrzeba 60 Fragile Resin do stworzenia Condensed Resin, ale za to będzie można odebrać nagrody z domenek po prostu używając 40 rezyny. Battle Pass również nie pozostaje bez zmian. Poszerza się wybór materiałów, które można będzie wybrać do zbierania. Coś, co mnie bardzo ucieszyło, to że nagrody z test runu można będzie po prostu odebrać, jeśli już graliście tą postacią. Kolejna super rzecz dla doświadczonych graczy Jeżeli odkryliście już dużą część obszaru, to reszta nieodkrytych rzeczy po prostu Wam się pokaże. Mam tylko nadzieję, że nie odnosi się to tylko do Nod Kraju, ale też do reszty mapy. Artefakty, które mają tylko 3 substaty, będą pokazywać ukryty substat, co jest mega. Koniec z gamblingiem, przynajmniej w tym aspekcie Genshina. Do Imaginarium Theater dodany zostanie Lunar Mode, gdzie na start potrzeba będzie aż 28 postaci i będzie bardziej przypominać honkajowy Herta's Simulated Universe. Dodatkowo zostaną też dodane nowe echa dla Nahidy i Yelan. W końcu zwiększyli level cap do setnego levela, ale nie w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Żeby wylewelować postać do setnego levela, będziecie potrzebować specjalnego itemku, który dostaniecie tylko, gdy macie już sześciogwiazdkową postać na C6 i dostaniecie kolejną kopię. Masakra dla free to play. Z rzeczy, które chyba mnie najbardziej zaskoczyły, to zapowiedź nowego ekscytującego trybu, który ma się pojawić, przypuszczam, że kiedyś w przeciągu roku, który wygląda na taki sandbox mode, mający na celu wprowadzić więcej interakcji między graczami. Będzie można budować swoje mapy i najbliższe porównanie, które mi przychodzi na ten moment, to Fortnite'owy Creative Mode. Jestem na to super podekscytowana i mam nadzieję, że co-op w końcu nabierze sensu w tej grze. Wow, 6.0 to coś więcej niż update. To będzie całkowicie nowy rozdział Genshina, który mam nadzieję wprowadzi więcej życia do tej gry niż poprzednie update'y. Już nie mogę się doczekać i zastanawiam się, którego darmowego 5 stara wybrać. A wy, kogo chcecie zaprosić do drużyny? Napiszcie w komentarzu, na co czekacie najbardziej. Jeśli film był pomocny, subskrybuj, zostaw łapkę w górę, bo to dopiero początek przygody. Do zobaczenia w Nod Krai.